Najczęściej spotykamy się z tym, że rodzice osób niepełnosprawnych są w jakiś dramatyczny sposób obciążeni, są zamknięci w czterech ścianach, nie są w stanie w ogóle funkcjonować, tylko poświęcają się swojemu dziecku. Potrzebuje wsparcia, ale nie współczucia, a to są zupełnie dwie różne rzeczy. Najbardziej krzywdzące jest to postrzeganie, że niepełnosprawność jest jakąś wadą, żeby niepełnosprawności nie traktować jak przysłowiowego trądu, tak? Czyli że się boimy, stoimy z boku. Moje marzenia się codziennie realizują. To, że daję szczęście swojemu dziecku i ten uśmiech rekompensuje wszystko i ta bezwarunkowa miłość, która, którą ona uczy nas każdego dnia. Że ta miłość jest no właśnie taka czysta, taka, taka piękna, tak? Każdy najmniejszy gest, każdy najmniejszy prezent, każda najmniejsza wycieczka sprawia jej ogromną radość, kiedy nasza, nasze zaangażowanie, nasza praca, nasza rehabilitacja e, przynosi oczekiwane rezultaty. Tak, wtedy jesteś, wtedy jestem najsilniejszy. Niektórzy mają ograniczenia wynikające z ruchu, no więc wiadomo, że na dyskotekę z nimi nie pójdziemy. Są osoby z niepełnosprawnością intelektualną, no z którymi w gry planszowe nie pogramy, ale możemy pójść i, i pojeździć na rowerze, możemy potańczyć, możemy ich zabrać na spacer. Nie, nie trzeba ich specjalnie traktować, tylko trzeba uwzględnić ich ograniczenia, które, które z tej niepełnosprawności wynikają. Nie patrzcie w jakiś inny sposób. Spójrzcie na to dziecko tak, jakie jest, po prostu. ZobaczMnieNaprawde.